Cześć wszystkim! W tym filmie dowiesz się, jak zaplanować ujęcia z drona, tak zwane top down. Aby zaplanować zdjęcie, musimy przejść do aplikacji Photopills. A więc wybieramy tryb planowania. Następnie musimy wybrać ustawienia mapy i wybieramy tryb drona. W tej zakładce możemy również ustawić warstwy widoczne na mapie. W tym przypadku księżyc oraz droga mleczna nie będzie tutaj potrzebna. Cofamy i jak widzicie, teraz wyświetla się obszar, który dron będzie widział z danej wysokości. W tym przypadku jest to 378 metrów. Jest to z lewej strony pod tym obszarem. Oczywiście musimy tą wysokość obniżyć do maksymalnie 120 metrów. Ok, 120 metrów. Następną rzeczą, którą należy zrobić, to wybór drona. Jest to o tyle ważne, gdyż każdy dron może posiadać inną ogniskową, przez co jego kąt widzenia będzie się różnił w zależności od wybranego modelu. W tym przypadku będzie to Phantom 4 Pro. Jeśli macie innego drona, możecie skorzystać z lupki, wpisać swój model. Baza jest dość rozległa, więc każdy model powinien się w niej znajdować. Ok, wybraliśmy drona. Następnie z czego możemy skorzystać, to kompozycja. Możemy wybrać sobie wyświetlenie trójpodziału. Jest to bardzo przydatne przy komponowaniu ujęć. Mamy również złoty podział, złota spirala oraz różne inne proporcje zdjęcia. Zostajmy przy opcji trójpodziału. OK. Mamy do wyboru również tryb portretowy i tryb krajobrazowy. W przypadku Phantoma zostajmy przy trybie krajobrazowym, gdyż kamera nie ma opcji obrócenia się w tryb portretowy. Po prostu takie zdjęcie później trzeba obrócić w postprodukcji.
Ok. Ja wybrałem sobie kładkę na Jeziorze Złotnickim i chciałbym, żeby most znalazł się na tej linii trójpodziału oraz chciałbym, żeby ten most rzucił cień dzięki słońcu, które będzie już odpowiednio, odpowiednio nisko. Więc aby to zaplanować, musimy przesunąć sobie ten panel i znaleźć opcję cienia. Klikamy tą ikonkę i następnym etapem, który musimy zrobić, to oszacowanie wysokości obiektu, który ma ten cień rzucić. Myślę, że w przypadku tego mostu będzie to jakieś 8 metrów, powiedzmy. Wpisujemy i widzimy, że o godzinie 14:59 cień będzie miał 10 metrów wysokości. Ok. Ja bym chciał, żeby ten most rzucił cień w ten sposób, czyli będzie to 15:34. Cień będzie miał 12,5 metra. Myślę, że jeszcze nawet troszkę później można będzie to zdjęcie zrobić. Coś takiego. Cień będzie miał wówczas wysokość 16,5 metra. Ok, kiedy mamy już wszystko zaplanowane, możemy sobie taki plan zapisać. Wybieramy zapisz, zapisz plan, nowy plan, wpiszemy sobie kładka jezioro, zapisujemy. Możemy również dodać ten plan do kalendarza, więc dostaniemy powiadomienie w dany dzień, w który zaplanowaliśmy te ujęcie. A tak wygląda finalne zdjęcie. Jeśli chcecie więcej poradników z tej aplikacji, piszcie w komentarzach. Zachęcam również do obserwowania. To by było na tyle. Dzięki, cześć.